Witajcie, tutaj rizar. Dzisiaj chciałbym zapoczątkować kolejną serię, a właściwie moją pierwszą serię e, gameplayów. E, będzie ona z Call of Duty Modern Warfare trzy multiplayer. Jak na razie tylko multi. Może później pomyślę nad singlem. Ale zacznijmy od początku. E, dopiero po jak... Znaczy, dosyć dawno nie grałem już w tą grę. Chciałem zacząć ją jakby od początku. Już nabiłem siedemnasty level, jak widzicie. No i na początku chciałem stworzyć sobie swoją klasę. Na razie nie mam za dużo tego. Zacznę mm, od mojej ulubionej broni M cztery A jeden. Dałem sobie trochę ulepszeń, Red Dot jak zwykle, ale tutaj nie mam chyba nic do wyboru więcej. Maskowanie i mam już pierwszą broń. Teraz drugą. Hmm, co by to dać? Maszynowe, tu nie ma nic ciekawego, ale weźmiemy sobie M P dziewięć, bo to fajnie działa, szybki jest. No i można ładnie kogoś dopaść. Z granatów wybieram zwykły, em, taktyczny, concussion, żeby kogoś unieruchomić, unieszkodliwić na chwilę. No i teraz idziemy do perków. Em, tutaj slide, e, sleight of hand, żeby szybciej przeładowywać. Później wybiorę sobie Scavengera, ale brakuje mi jeszcze trochę leveli. E, drugi perk to będzie Hardline, żeby szybciej nabija-, nabijać kill strike'i. A tutaj hmm, albo to, żeby widzieć kolesi z daleka, albo Stalker, żeby szybciej się poruszać. Ale chyba Stalkera wezmę. E, Strike Package. Ja zawsze gram supportem. Mam do odblokowania cztery, więc sobie U A V nie lubię z tym grać. Mm, wezmę sobie to, żeby zmie-, zmylać przeciwników. Em, wieżyczka przeciwko przeciwlotnicza. Advanced U A V i chyba a, Juggernauta. To i tak się stakuje, nawet jak zginę, to i tak mi będzie dalej szło. Mm. Ale co my dalej tu mamy do zrobienia? Zmienimy sobie nazwę, żebym wiedział szybko, co wybieram.
O, pomyłka. Dobrze, mamy, aha, jeszcze Death Strike. A damy Revenge na razie, żeby zobaczyć, kto skąd nas zabił. Właściwie, gdzie jest ten, kto nas zabił. Okej, teraz sobie robimy drugą klasę, tylko że teraz to będzie z S M G. Na razie nie ma wyboru wielkiego, więc wezmę sobie U M P. Um, tutaj nie mam żadnych ulepszeń jeszcze. Druga weźmiemy zwykły pistolet. Tutaj też nic nie ma. Perki, tak jak przy wcześniejszym. Chociaż nie, dajmy sobie blind eye, żeby nas nie widzieli. A tutaj hardline, trzeci perk, marksman, nie, nie marksman, nie przydałem się, ale stalker. No ale oczywiście później można wszystko zmienić, tutaj sobie wybiorę tak jak przy wcześniejszym. Zostawię. Tak. No, przeważnie właśnie gram takim ustawieniem, ale na razie nie mam moich ulubionych broni, bo... No bo mam za niski level oczywiście. Aha, jeszcze zmiana nazwy. Hmm, okej, wszystko gotowe. No to można zaczynać. Aha, nie, jeszcze tutaj sobie call sign i wybierzemy, żeby to jakiś wygląd miało. Biorę sobie. Hmm, nie mam prawie nic, szkoda. No to będzie sidekick. Fajnie wygląda. Emblemat też sobie jakiś na szybko. O, jest oczko. Później to też będzie można zmienić, jak się odblokuje kolejne. Hmm, co my tu mamy? No to teraz przechodzimy do serwerów. W kolejnych różnych odc- w kolejnych odcinkach będę pokazywał różne tryby walki z różnych mapek, więc nie martwcie się, na pewno trafię akurat może na waszą ulubioną mapkę i tryb. No to zacznijmy od Dome, czyli mojej ulubionej mapki. E, I Kill Confirmed, może mi się uda akurat wejść, no bo że będzie full server. Nie wiem, czy akurat będę nagrywał całe walki, no bo to czasami mogę wejść tak, że będzie trzy minuty albo dwadzieścia minut, co jest trochę bez sensu. Więc zobaczymy, najwyżej będę urywki pokazywał, albo ewentualnie się domontuję później. To jeszcze mi powiecie, jak dla was będzie lepiej pasowało, jak się będzie lepiej oglądało. Okej. O, jest tutaj, co, co oni nam tu dają na początek? Nic ciekawego. To wybiorę swoje.
Eee. Dobra, od razu mówię, że dosyć dawno w to nie grałem, więc nie krzyczcie na mnie, ani nic. Jeszcze sobie muszę przypomnieć, co i jak to było. Okej, lecimy. Aha. Rzucili E M P, więc nic nie widać. Nie będę strzelał, bo mnie zauważą. Szkoda, że się nie da tutaj a, wychylać. W tym trybie kill confirmed trzeba zbierać a, trzeba zbierać te itemki, co wypadają z koleś. Nie pamiętam, jak one się nazywały. E, jak je zbieramy, dostajemy dodatkowe punkty dla nas i dla tych, co zabili tych kolesi. O, okej. Już mamy wszystko. Aha, no koniec rundy. No to zobaczymy. Może się coś pobawimy później, albo jeszcze coś dogramy. Chyba tamten zabierze za mnie. Okej, lecimy dalej. No choć, a przetestujemy sobie M P dziewięć, druga broń. Też mi się fajnie z nią grało. Dużo już grałem z nią. Okej. No chodźcie, chodźcie. A. Trafiony. To mi się broń. A, czy się chyba ktoś czaił. Ale go ścięło. O. Dobra. Lecimy dalej. No. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, moje dzieci. A, tu się chowasz. No nie. Zabrał mi ją. O, widzę, że mam już jakiegoś strajka pierwszego. Wrócimy sobie tutaj. Okej, no i możemy sobie trochę przykampić dla zmyły. Jak to spadnie, to tutaj ktoś podejdzie, zbierze, no i po nim. <laughs> Dobra, to na razie. A, kurczę. Ale staty, ojej. Okej. Kurczę, za dużo moich tutaj nikt tego nie zbierze. No i widzicie, jak na pierwszy raz <laughs> chyba nie ma tragedii. Dziękuję wam. Na dzisiaj to chyba tyle. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i mówcie, co było dobrze, co było źle. Ja to jeszcze postaram się poprawić. No i do zobaczenia.